3 grudnia 2022 roku. Jak co roku od kilku lat zresztą, na początku zimy, kiedy temperatura w ciągu dnia spada poniżej zera, robię dwie rzeczy na pasiece. Pierwsze to kontroluję, czy tak jak dzisiaj po pierwszym śniegu do uli nie zaczynają zaglądać myszy. Trzeba zabezpieczyć wlotki w najbliższych dniach. Wprawdzie to już powinno być pewnie zrobione kilka dni temu. Natomiast jeszcze ziemia nie jest zmarznięta. Myślę, że te myszy jeszcze nie zaglądają do uli, ale zabezpieczamy wlotki. A druga sprawa to jest ocena siły rodzin. To jest moment, w którym tak naprawdę jestem w stanie ocenić, myślę, że bezbłędnie, siłę rodziny na przyszły rok, na początek przynajmniej przyszłego roku. Ponieważ rodzina o tej porze roku i przy takiej temperaturze zawiązuje kłąb, ten kłąb zwarty, czyli poniżej zera. Ja zauważyłem, że takie rodziny powyżej zera, ale poniżej 10 stopni gdzieś zaczynają zbijać się w kłąb, natomiast nie jest on na tyle zwarty, a poniżej zera w ciągu dnia jest ten kłąb już mocno zwarty, już ten taki prawdziwy zimowy. I taki kłąb zajmuje ileś tam uliczek. Ja o tej porze roku liczę, ile uliczek zajmuje kłąb. Oczywiście to jest zanotowane. Taką samą kontrolę robię gdzieś na koniec zimowli, gdzie już na horyzoncie są pierwsze obloty, ale jeszcze jest zimno. Porównuję, jak taka rodzina spadła, nie, może nie spadła, osłabła w ciągu zimowli i jednocześnie wiem, które rodziny w jaki sposób mogę przygotowywać, czy w ogóle przygotowywać na pierwsze pożytki towarowe. Znaczy te najsilniejsze wtedy są pobudzane. Tak to robiłem w zeszłym roku, w tym roku w najbliższym też tak zrobię. Te najsilniejsze są pobudzane, tak żeby do rzepaku były naprawdę silne. U mnie rodziny zimują na 8 ramkach. Większość tych rodzin tutaj stojących zimuje na 8 ramkach. Dosłownie kilka to są odkłady, więc tam może być mniej. Nigdy nie zimowałem więcej niż na 8 z jednego powodu. W podkarmiaczki mam ramkowe, a one nie pozwalają włożyć więcej niż 8 ramek. Podkarmiaczki, ja ich nie wyjmuję na zimę, chociaż myślę, że jakbym wyjął, to nic złego by się nie wydarzyło. Z jednego powodu, nie mam gdzie ich trzymać. Druga sprawa, którą powinno się zrobić, którą można zrobić, może nie powinno, ale można zrobić o tej porze, to wyjąć ramki nieobsiadane przez kłąb przy tej temperaturze. Czyli jeśli kłąb dotyka 7 ramek, zostawiam im jedną i wyciągam wszystkie pozostałe. Inaczej, jeśli zajmuje 6, zostawiam 7, 8 wyciągam i tak dalej, i tak dalej. Z dotychczasowych obserwacji Wiem, że w zeszłe zimy rodziny zimowały od 4 ramek, czyli 5 uliczek wzwyż. Poniżej chyba mi się nie zdarzyło, musiałbym zajrzeć na notatki. Nie liczę oczywiście tych odkładów zeszłorocznych, które stały w szeregu, bo tam mogły być słabsze rodziny. Nie, tak jak mówię, nie zimuję więcej niż 8 ramek, więc 9 obsiadanych uliczek to jest maks, co mi się przydarzyło. I myślę, że na ramce Dadanta przy tej temperaturze uzyskać obsiadanych 10 czy 11 uliczek to już jest coś. To już jest coś. To są już naprawdę silne rodziny. Rzadko, wydaje mi się, takie coś można spotkać. Pewnie można, pewnie można. Ja mówię, nigdy nie miałem 9-10 ramek, więc nie będę mówił, że miałem takie rodziny silne czy nie. 9 uliczek w zeszłym roku zimowałem. Zaraz zobaczymy, czy teraz mam takie rodziny. Jak będą obsiadały 8 uliczek, 9 to będzie super, 8, 7 to będzie super, tak? Zapisuję to, jednocześnie sprawdzam, co się dzieje na wlotkach, czy tutaj nic złego nie widać, żadnych oznak skrobania, odchodów mysich, pogryzionych martwych pszczół, bo to jest oznaka, że pszczoły są. Czy nie wylatują pszczoły przy tej pogodzie, bo już raczej nie powinny. Wtedy wiem, że jest wszystko w porządku. Druga sprawa, oceniam też daszki. To jest fajna, fajna metoda. Oceniam daszki. Jeśli śnieg jest stopiony na daszku, to coś z daszkiem jest nie tak. Do natychmiastowej wymiany i izolacja zawodzi. I patrzę, czy gdzieś nie ma z wiszących sopli lodu na boku ula, ponieważ to też jest oznaka tego, że coś się może źle dziać z izolacją. Dobra? Także zaczynamy. Muszę to powiedzieć, bo chyba to jest pierwsza rzecz, która wielu osobom przychodzi do głowy. Po co grzebiesz w ulach? Ja w ulach nie grzebię. Grzebałem w zeszłym roku, bo była taka potrzeba, czy 2 lata temu. Ja w ulach nie grzebię. Nie robię tutaj bałaganu, hałasu. A jeszcze jedna sprawa. Pszczoły o tej porze roku siedzą bardzo głęboko, więc czasami trudno jest sprawdzić, na ilu uliczkach one siedzą. Tak jak tutaj przynajmniej. I to też jest oznaka, że one zimują bardzo dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery. No właśnie, tu bez latarki będzie trudno cokolwiek ocenić.
Wkładka do wyjęcia, bo tu już ma być zimno w tych rodzinach. Pokazuje, o, to też jest metoda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To też jest metoda na ocenę ilości obsiadanych ramek. No i teraz widzimy. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Na dziewiątej też są. Czyli to jest silna rodzina. Przejdźmy dalej. Dzisiaj kręcę z gimbala. Mam nadzieję, że tu nie będzie jakichś przygód z tym związanych. No. Tu już jest słabiej. Wkładki są po leczeniu jeszcze, żeby nie było. Mam nadzieję, że to będzie widać. Tak, i tu widzimy, że tu... Teraz ten gimbal. Nie wiem, czy to będzie widać. Tu nie ma pszczół. Tu nie ma pszczół. Tu jest pojedyncze chodzą. Tu już są, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak? Słaba rodzina. Te ramki, o te dwie, trzy, dwie, powinny być, mogłyby być wyjęte i mogłyby trafić do odkładów. To jest najlepsza metoda pozyskania ramek z pokarmem do produkcji odkładów w przyszłym roku. I to jest rodzina, też fajna sprawa, to jest rodzina, w której przez cały rok były mrówki. Ja często widzę komentarze, pytania, jak się pozbyć mrówek. Po co? Po co? Tu weszły mrówki, bo popełniłem błąd przy produkcji daszku i to jest jedyny powód, dla którego one tu są. No oprócz tego, że mają tutaj pewnie trochę ciepło i pokarmu. Na zimę się wyprowadzają, nie są w ogóle szkodliwe. Ja nigdy nie wypędzam mrówek z uli. Jeśli są, to znaczy, że ja popełniłem błąd i muszę poprawić konstrukcję. Jeszcze jedna rodzina z wami, resztę już na przyspieszeniu.
A tu mamy powałkę plastikową, tak? Tu mamy powałkę plastikową i myślę, że to jest duży plus stosowania tych powałek w tym momencie, to znaczy możliwość zaglądania do uli. Oczywiście ten termometr, o tak, termometr jest do 10 stopni. Wyostrzy się. Do 10 stopni, więc no cóż, nie nafikamy tutaj z nim. I co więcej, wygląda na to, że unieśmy go na chwilkę. Mamy od lewej raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Widzę pszczoły w piątej. Widzę resztkę mało w szóstej, czyli siódma, ósma i dziewiąta są puste. I tak zapisuję, tak robię notatki, że ile uliczek przy jakiej temperaturze jest obsiadanych. Wyostrz się. Robię notatki, mam porównanie z tym, co było w zeszłym roku. Oczywiście to wszystko zależy od tego, jaka jest pogoda na wiosnę, bo jeśli mamy długą, fajną wiosnę, obfitą w pyłek i w jakieś tam pożytki wczesnowiosenne, to i rodzina, która dzisiaj zajmuje 5 uliczek, do rzepaku się podbuduje i nie będzie taka słaba. Jeśli mamy bardzo krótką wiosnę, albo deszczową, albo bezpyłkową, no to wtedy i ta, która zajmuje 9 uliczek na rzepak, będzie marnie wyglądała. Ja oprócz tego jeszcze porównuję sobie z matkami, jakie mam, bo to też fajne obserwacje można wysnuć. Jaka linia matek, jak idzie do zimy, na ilu uliczkach, jak sobie daje radę wczesną wiosną. Częste te opinie, że Buckfast idzie na bardzo silna, później bardzo opada, potrzebuje pokarmu. To też nie do końca się tu potwierdzają. Potwierdza się natomiast to, że krainka wychodzi jako pierwsza bardzo często, Sklenar jako pierwszy startuje, dlatego mówię o nim skowronek. Bardzo często mi sklenary startowały, to widać właśnie po obserwacji ilości uliczek, szły do zimy na 5-6 uliczkach, a gdzieś przed rzepakiem były to bardzo silne rodziny, gdzie inne takiego przyrostu nie miały. To można fajnie zaobserwować. Można zauważyć też, jak rodziny przygotowały się do zimy, jak dana matka przygotowuje się do zimy. I tu właśnie Buckfast chyba jest tym liderem na podstawie dotychczasowych obserwacji.
Słuchajcie, jest taka sytuacja właśnie, po co się robi takie rzeczy, między innymi, zobaczcie, podniosłem daszek, podniosłem, ech, ten gimbal, podnoszę folię i moim oczom ukazuje się coś takiego. Mamy w tej chwili minus 3 stopnie. Delikatnie, ale pada śnieżek. Chcę to ująć. No one się wcale nie wychładzają, spokojnie, to nie to. To jest źle zawiązany kłąb. Widzicie, jest 3 września, grudnia, przepraszam. Siedzi na raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na 7 uliczkach, czyli taki średniak, ale siedzi bardzo wysoko. Te rodziny zaczynają tam powoli wyjadać pokarm wysoko. I pamiętacie, rodzina jak zimuje, powinna siedzieć na dole. W trakcie zimowli iść do góry. Ten kłąb powinien iść do góry, do góry, do góry, do góry. Jak jest wysoko, jest jeszcze zimno, no to wtedy kładziemy ciasto w ramki i ratujemy. Natomiast jeśli on się zawiązał tutaj, zjada sobie pokarm, obszar pokarmu zaczyna maleć, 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 maleć. Rodzina idzie za ciepłem, no nie ma już gdzie, bo to już nie ma ramek. Nie ma też co jeść, nie pójdzie po pokarm do dołu, jak jest zimno, nie pójdzie po boki. W te miejsce akurat ta rodzina, bo tutaj były wolne ramki. Więc co zrobi? Się osypie. Ta rodzina wymaga obserwacji dosyć takiej uważnej, bo się może źle to dla niej skończyć. Słuchajcie, nawet nie podnosiłem folii jeszcze, bo tu nie ma chyba i po co. Dla mnie to tu coś jest nie tak. To jest oznaka, że w tym ulu pszczoły są pobudzone na górze. I zobaczcie tu. O, to. Mamy pod ulem, co my mamy? Pod ulem mamy coś takiego. Wyostrz. To jest fragment zjedzonej pszczoły. Wyostrz. W tej rodzinie jest gość. Był, jest, zagląda na bank. Nie chcę tego podnosić, bo one się wbiją w powietrze. Nie wiem, ile to jest uliczek, ale za chwilę tu założę blokadę na wlotek. Ul numer 18. Ul numer 17.
Ul numer 17. Jeszcze nawet nie podniosłem daszka. Wyciągam po leczeniu wkładki tam, gdzie zostały. I to jest widok wkładki dennicowej. Wyostrz. O. Myślę, że nie trzeba tego komentować. Kuźwa, mam znowu mysz. Myślałem, że jeszcze zdążę. I to tutaj już sobie dobrze się rozgościły. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. <clears throat> Nie mam dłuta ze sobą.